Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale filmowym na kanale Aquamicus. Tym razem film będzie o akwarystycznej ciekawostce, jaką jest reaktor C O dwa wraz z prostym dyfuzorem. Zestaw ten można zorganizować sobie w pięć minut. Wiadomo, że nie będzie to typowa butla C O dwa, którą uważam za właściwą w akwarystyce, a to dlatego, że takie rozwiązanie daje nam możliwość regulacji ilości podawanego gazu poprzez reduktor dwutlenku węgla i oczywiście jego ciągłości podawania, nie ryzykując przy tym skokiem P H. Taka butla jest konieczna przy akwariach holenderskich i innych zbiornikach, w których mamy wiele wymagających gatunków roślin. Wracamy jednak do domowej akwarystycznej bimbrowni, małej fabryki dwutlenku węgla z cukru i drożdży, którą można wykonać niskim kosztem i możemy zastosować w małych akwariach. Pamiętajmy, że takie rozwiązanie stawia wielki znak zapytania, a to przez zachodzące w niej procesy, które są uwarunkowane od wielu czynników, jak temperatura, proporcje składników i jakości drożdży. Ja osobiście tej metody dozowania C O dwa nie polecam, z prostego powodu, jest nieprzewidywalna. Ale jeżeli macie życzenie zobaczyć, jak taki zestaw wykonać, już teraz zapraszam na film. Do wykonania akwarystycznej bimbrowni C O dwa będziemy potrzebować dwie butelki półtora litrowe, dwa wężyki akwarystyczne plus dwie przyssawki. Jako uszczelnienie klej silikonowy, zaworek przeciwzwrotny. Jako dyfuzor może być kostka lipowa, ale ja użyję czystego filtra z papierosa. I najważniejsza rzecz to zakupujemy suche drożdże i cukier. Dodać trzeba jeszcze wodę. No dobrze, wszystko jest przygotowane, ale jak to sporządzić? Podaję przepis. Czas działania zacieru to dwa tygodnie.
I teraz przechodzimy do konkretów. W butelce, w której będziemy trzymali zacier, robimy w zakrętce otwór o średnicy wężyka. W drugiej butelce, gdzie będzie znajdowała się woda, czyli nasz filtr, robimy w zakrętce dwa otwory. W butelce z żółtą zakrętką będzie znajdował się zacier i ważne jest, aby końcówka wężyka była nad powierzchnią tego zacieru. Drugi koniec wkładamy do drugiej butelki, tak aby końcówka wężyka sięgała dna wodnego filtra. Końcówki drugiego wężyka umieszczamy w zakrętce butelki z filtrem, tak aby jego koniec znajdował się nad powierzchnią filtra, a drugi koniec był zanurzony w akwarium. Wszystkie miejsca, w których przeciągliśmy wężyk, uszczelniamy klejem silikonowym. Aby uzyskać zacier, wlewamy ciepłą wodę do butelki z żółtą zakrętką, dosypujemy cukier, mieszamy, następnie dodajemy drożdże zgodnie z moim przepisem. Możemy ewentualnie dosypać płaską małą łyżeczkę sody oczyszczonej. Jeszcze raz mieszamy i zakręcamy butelkę zakrętką zamocowanym wężykiem. Wszystko instalujemy zgodnie z przedstawionym projektem. Drożdże powinny wytwarzać dwutlenek węgla, który powędruje przez wodny filtr, a następnie przejdzie do akwarium, nawożąc go. Wszystko zaczyna działać. Pojawiły się bąble. Dyfuzor z filtra papierosa świetnie spełnia swoją rolę. Jeżeli będziecie mocować dyfuzor, starajcie się zachować odpowiednią odległość od urządzeń filtracyjnych tak, aby C O dwa swobodnie się rozpuściło. Może sposób przechowywania tych butelek nie jest estetyczny, ale właśnie w ten sposób sobie przechowuję, przechowuję w pojemniku, aby zabezpieczyć otoczenie przed nieprzewidywanymi zdarzeniami i tak ten zestawik właśnie wygląda. I to by było wszystko w tym odcinku. Dziękuję za odwiedziny i zapraszam na inne filmy na moim kanale Aquamicus, akwarystyka moje hobby. Subskrybujcie, lajkujcie, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!